Elo ludziska, tutaj GreekPL, a to następny odcinek serii M B N, już odcinek dziesiąty to będzie. Dzisiaj oczywiście poglądałem coś, co ja zmieniłem, albo zmieniliśmy z Mojito w naszych, w naszym, w naszych miastach. Oczywiście i także powiem wam, co ja i Mojito planujemy zmienić. Więc zaczniemy od naszego Soul Sand Valley. O, twarde lądowanie. Dobra. Na pewno zmienimy ten tutaj ratusz. No to jest zostanie. To tutaj jeszcze nie wiem, czy się zmieni, czy coś tu może postawimy. Jak widać, takie coś tu wybudowaliśmy. Tutaj fajnie wygląda. Jak myślicie? Takie damy, daliśmy podpory jeszcze większe, które, czyli, które utrzymują. A jeśli chodzi o naszą bazę pod lawą, to taki mamy tutaj tunel, do którego coś tam jeszcze powymyślam, dodam. O, to jeszcze mamy, żeby powyczyszczać w niektórych miejscach. To zaraz to szybko zrobię. Może nawet teraz. Tyk. O, dotąd. A nie, zapomniałem. Weźmiemy szybko sobie. Tyk. I tyk. Set zero. A, a. Aż ta lawa. Szybko undo.
Już wolę to zrobić ręcznie niż tak. Dobra, to, to się sobie po, poza odcinkiem już. Lećmy do następnych miast. Jak widać, może tu jeszcze jakieś małe osiedle tam zrobię. Jak wy macie jakieś pomysły, to także wpiszcie w komentarzach. A propos do komentarza z poprzedniego odcinka. Obrazy nie były ścitowane, po prostu każdy może je zrobić na, na stronce w internecie, a potem pliki na serwer. Dobra, teraz. O, no. Już myślałem, że się nie pojawi. A, pustkowia Netheru. Na pierwszy rzut oka się nic nie zmieniło. Ale tutaj już widzicie, też mamy schodki porobione. Już trochę lepsze zejście do, do naszej twierdzy. I taki mały chodnik w dalszą część twierdzy. Tu ma także taki mały balkonik. To już, a to już było, tylko że poprawiłem. Więc co chcecie, żeby było w tej twierdzy zbudowane przeze mnie? Oczywiście i mojito. Piszcie w komentarzach. No. Lecimy do naszego, do następnego miasta. No i chyba ustaje normalnie to te panie się od razu na tą platformę. Ba, to teraz spaczony las.
No tutaj się nic wiele nie zmieniło. Małe, ciasne miasto, ale bardzo dużo miejsca do robienia. No, ma, tutaj mamy duże plany. Sobie, zrobimy jakiś mały park, jakieś duże, duże osiedle domów typowych do, dla tego biomu. Zobaczcie, jak tutaj tego dużo obszaru jest. Bardzo dużo, ogrom. Ja tutaj widzę normalnie drugie Zeus City. Więc pro-, idziemy teraz do ostatniego miasta. Do krwistego miasta. No jesteśmy. Jak widać, zmieniło się tu trochę. Zmieniliśmy tutaj z, ze schodów na pół bloki. No i wiem, to trochę tu ciasno z tymi domkami, ale niedługo pójdziemy w tamtą stronę, wykorzystamy tą budowlę i tutaj będą już nowe projekty innych budynków, a dokładnie domów. Tu też się trochę zmieniło, mamy tutaj mały balkon. No. I teraz jako Piglin chciałem się z wami pożegnać, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dajcie łapkę w górę, komentarz i zasub-, proszę, subskrypcję, subskrypcję, bo bardzo, bardzo mało ludzi ogląda i subskrybuje ludzi, ten kanał. Więc na razie.